Witam, ja jestem JJayJoker, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Patapon. Zamek Zigotonów odkryto. I obawia się Meden, że nasz los jest niestety kiepski. Meden ma taką wizję, przewiduje, że niestety będzie z nami kiepsko. I sądząc po nazwie planszy, czyli rozpacz, myślę, że może być kiepsko. No ale przecież z czym my sobie nie poradzimy? No co, patapony sobie z czymś nie poradzą? Kiedy? No co, no jak to możliwe? To jest już trzynasty nasz odcinek naszej serii. Szczęśliwy, nieszczęśliwy? Zaraz zobaczymy. I ruszamy do boju. No jak na razie pogoda wygląda ładnie. Moim zdaniem może być całkiem w porządku. No przecież nie w takich warunkach walczyliśmy. Nam się już ogień pod nogami żarzył. Wszystko było już czerwone od żaru. Deszcz padał, burze trzaskały, a mamy się wystraszyć, no czego, no lekkiego wiaterku. O, o, mają wieżyczki trochę inne, no czego tu się bać. Coś mówimy o katapulcie. Po cholerę mi katapulta, jak mają patapony. Przecież one wymiatają. Nie ma sensu jeszcze jakoś męczyć z katapultą. No jak widzicie, nic specjalnego, no. Nawet się pomyliłem, bo wieżyczka jest tak sama jak zawsze, no nic innego. Ech, Meden, wiesz co, coś musiałaś naprawdę. Powinnaś waleriankę trochę sobie strzelić, powinno być już powinno być lepiej z tobą. Bo się stresujesz niepotrzebnie tylko, no. Jeszcze jakieś młoty znaleźliśmy. Ciekawe dla kogo? Pewnie dla tateponów. A? Na pewno dla tateponów. Bo przecież nie będziemy mieli żadnych innych pataponów, prawda? Prawda? No właśnie. <laughs> Yeah. No jak na razie nie ma nawet... O, nowe wieże. W końcu widać, że to jest fort jakiś. Jeszcze nas wyzywa od głupich, no. Zaraz tam gościu. Go... Ich tam jest... O góry, tam jest ich masa, patrzcie. Kto przybyłby na górę Bachikoi z tak małymi zapasami? Patapony, my szalone jesteśmy. Haha. Nie no, patapony to są po prostu maniaki. Nieważne jak mało, to jak wygramy. Druga wieża, o kurczę. Na tej planszy najbardziej widać, na, jak na czym polega i jak działa wiatr. Przyjrzyj, przyjrzyjcie się po prostu tym świderkom. Zauważycie, że czasami strzały lecą przez pół planszy, a czasem, o, widzicie, strzelają Yumipony z tyłu, a strzały lądują pod nogami Yumiponów, Jam, ja, Yariponów, Boże, już mi się miesza. Yumipony strzelają, wiatr zawraca strzały i lądują strzały pod nogami Yariponów.
To wcale nie było tak skomplikowane, nie wiem czemu tak się mieszałem. Jak słyszycie w tych ostatnich kilku odcinkach, dokładnie trzech, trochę więcej mówię niż normalnie. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, jeżeli mam się przymknąć, to nie ma sprawy. Będę mówił co jakiś czas po prostu jakieś tylko rzeczy na temat gry. A tak to dam wam posłuchać muzyki i śpiewających pataponów. Komentujcie, wie-, wiecie, to dla was robię tak naprawdę, no dla was, no. Robię to dla swojej przyjemności, ale fajnie by było, jakby się ludziom podobało. Dla mnie to nie ma różnicy. Niechaj przemówi głos ludu. No a my ponownie roztrzaskujemy kolejną wieżyczkę. W tle widzicie już naprawdę widać, że fort prawdziwy Zigotonów. Myślałem, że to tak, taki pic trochę, no ale jednak istnieje. O, łuk, super, będziemy mieli łuk kolejny. O, o kurczę, trochę ich sporo. Co to z tyłu za nimi jest? Jakaś maszyna do mielenia mięsa? Nie wiem. No troszkę teraz stawiają opór, muszę im to przyznać. Ale nie przejmujemy się, prawda? Patapony i tak zwyciężą. Prawda? Pra-, nie, nie, nie. Zero zawahania. Patapony zwyciężą. Tatepony cały czas nas blokują, także musimy najpierw się ich pozbyć. Został jeden. I nie ma już tateponów. Jesteśmy wolni, żeby ich zniszczyć. Co to? Jakiś kamyczek? Ha! Wygląda jak ta gra, z, ten, złapać mysz. Czy pułapka na mysz, jak to się nazywało tam, nie wiem. Au. Możemy mieć problemy. Chyba będę musiał trochę... Trochę pofarmić, żeby ich pokonać. To długo filmów już nie będzie, bo jak widać, to ja będę musiał sporo farmić, a mi się nie chce na ostatnio. Także następnego filmu spodziewajcie się, że ja wiem, za tydzień może. No góra dwa tygodnie i już będę w stanie ich pokonać, na pewno, zobaczycie. No bo spójrzcie, jak ta kulka normalnie patatepony wymiotło na maksa. Ale jestem pełen podziwu Hatapona, spójrzcie, na froncie. Pomimo braku możliwości obrony stoi na froncie i szerzy chwałę pataponów. Jest coś, czego nie powiedziałem. Hatapon jest naprawdę, wbrew pozorom, ma chyba najwięcej punktów życia ze wszystkich pataponów. Może znieść naprawdę ostre, ostrą nawałnicę ciosów. Może wytrzymać naprawdę, bo tak jest stworzony, żeby ginął jako ostatni po prostu. Tu jesteśmy lekko już, prawda, spychani przez tatepony. Taktyka niezła, muszę przyznać. Dobrze, że nie mamy klifu za nami, bo by się role odwróciły, jeżeli pamiętacie, co tatepony zrobiły z persoponami. <laughs> To taki sam los nas by właśnie spotkał.
Nie wiem co mówić, jest mi smutno. Przegrałem. Chyba nawet tego nie, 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 nie ma sensu. Pon puti plub. O. Chyba nawet nie ma sensu, żebym to wrzucał na YouTube'a. Przegraną? Po co? I tylko się namęczyłem z komentarzem. No, niepotrzebnie. <laughs> Jestem załamany. No trudno. Robimy restart chyba misji, co? No, restart. Przykro mi z powodu zamku. No mi też przykro z tego powodu. Zostaliśmy zniszczeni przed tym zamkiem. Kapłan Komedyn. Czego chcesz? Mów ciszej. Katapulta została odnaleziona, tak? Naprawdę mam dosyć twojego pitolenia. Zostaw mnie w spokoju. Ym, yy, ale ta broń mogłaby naprawdę nam pomóc, żeby zwyciężyć z, na, z tym zamkiem, który nas pokonał. O, tit! Chyba się wkurzył trochę. Katapulta? Odwiedź Sitoto, bagno Sitoto, aby znaleźć katapultę. No dobra, spoko. Tak więc ruszamy na bagno. Promyk nadziei, od razu ładnie brzmi. Ale nie mamy na to czasu. Tak więc zapolujmy. Usuwamy te tepony. O tym pamiętajcie, żeby usuwać te tepony, bo one tylko przeszkadzają w trakcie polowania. Upolowanie Motiti z tateponami na przodzie jest, nie chcę powiedzieć niemożliwe, bo wszystko jest możliwe, jeżeli się zbyt dużo będzie grało w grę, ale jest niepotrzebnym utrudnieniem, tak bym powiedział. I tutaj wyciąłem misję, bo i tak nie zdążyłbym. Chciałem wam pokazać, co można zdobyć. Pokonujecie różowe Motiti i otrzymujemy jakiś nowy przedmiot, którego jeszcze nie widzieliśmy. Cóż to jest? Nie powiem wam. I wśród kaczyk kryje się kolejna kreatura udawająca jednego z nich. Tym razem jest to żuk przypominający kaczyk i jego również musimy zaciukać. <laughs> Tak, ten żuk nazywa się Pochik. Powtórzę jeszcze raz. Pochik. A różowe Motiti nazywa się Momoti. Lekka zmiana nazwy, a o wiele inaczej brzmi. Yy, wcale nie, no ale nieważne. <laughs> I kolejna misja ukończona. A teraz zobaczymy, do czego służą przedmioty, które właśnie zdobyliśmy oraz w ogóle jak się nazywają. Jest to Kimpon, cza-, czapka Kimpona oraz zakurzony kryształ. Po cóż one nam? Hmm. Przekonajmy się. <laughs> Czapka Kimpona zamieni się w Kimpona, czyli kolejnego specjalistę, ale jego przedstawię w następnej części. A zakurzony kryształ otwiera nam drogę do kolejnego bossa. Jakby drugi poziom Zaknela jest to Dokaknel. Tak więc to jest koniec tej części. Komentujcie, żółty magiczny guziczek, subskrybujcie. Na razie.